Drodzy Państwo, tak jak to bywa zazwyczaj z panią Barbarą Nowacką, nawet jeżeli próbują coś zrobić dobrego, to zawsze jest tam przemycane coś takiego, co nie pozwala spać spokojnie. I tak jest też w tym przypadku, szanowni Państwo. No, żonglowanie płcią, żonglowanie tym, czy ktoś może się czuć dzisiaj mężczyzną albo kobietą, to jest coś, od czego nawet Zachód czy Skandynawia już zaczynają odchodzić. Bo tam na przykład w Danii wiedzą, czym to się kończy, drodzy Państwo. Ten przedmiot nazywa się edukacja zdrowotna, tak? No piękna nazwa, tylko ona ze zdrowiem nie ma dużo wspólnego. Bo tam, gdzie do tej pory takie eksperymenty były przeprowadzane, tam rzeczywiście dzieci zaczęły mieć poważne problemy psychiczne. Czy my chcemy w Polsce, żeby nasze dzieci rzeczywiście cierpiały i były zaburzone? No ja tego nie chcę. Jestem tu też, drodzy Państwo, jako ojciec trójki dzieci. I co prawda moje dzieciaki jeszcze są za małe, jeszcze kilka lat im brakuje, żebym musiał decydować, czy mają uczęszczać na taki przedmiot, czy nie. Ale dzisiaj nie mam żadnych wątpliwości, że jeżeli, nie daj Boże, będę musiał takiego wyboru dokonywać, to powiem jednoznaczne nie. Nie. Drodzy Państwo, część tych rzeczy, te, też jeszcze tak patrząc na to, spoza tej dawki ideologicznej trucizny, która jest w tym przedmiocie zawarta. Ale drodzy Państwo, też popatrzmy, przepraszam, trzeba też o tym myśleć, o technikaliach. Czy wiecie Państwo, ile jest w tej chwili wakatów w województwie pomorskim nauczycielskim? No nie wiecie. osiemset. I tworzymy przedmiot, który śmiało mógłby być, ta dobra część w tym przedmiocie, wprowadzona do tych przedmiotów, które już w tej edukacji podstawowej, czyli licealnej, średniej są. Przede wszystkim to biologia. Ale nie, tworzy się nowe przedmioty. Wiecie dlaczego? Bo minister edukacji, pani Barbara Nowacka, musi się wykazać. Ale nie musi się wykazać pracowitością w takim sensie, żeby tworzyć naprawdę dobrą polską edukację, która będzie tworzyć mądrych, porządnych Polaków, którzy będą mogli zdobywać szlify potem na najlepszych uczelniach i będą budować silną, piękną Polskę. Nie. Ona się musi wykazać, niestety, ale przed skrajną lewicą w Polsce. Więc jeszcze raz, szanowni Państwo, powiem wam tak. Zdrowa edukacja tak, ale ideologiczna trucizna w polskich szkołach zdecydowanie nie. Powodzenia, wszystkiego dobrego, trzymajmy się razem i jakoś ten trudny czas wspólnie przezwyciężymy. Wygramy!